LEGO Juniors 10680 Śmieciarka. Przeznaczone dla osób w wieku 4-7 lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki pracowników wywożących nieczystości, śmieciarkę o wymiarach 13 cm długość, 9 cm wysokość, 5 cm szerokość, która ma funkcję wywrotki, kontener, ręczny wózek. Mamy tu także zamontowaną miotłę, kosz na śmieci oraz elementy przedstawiające śmieci. Zestaw składa się z 99 elementów. W dniu dzisiejszym odbędzie się wywóz nieczystości z Twojego miasta. Przyłącz się więc do załogi jeżdżącej ogromną śmieciarką i zobacz, jak ta praca wygląda. Przy Twojej pomocy z pewnością pójdzie im łatwiej. Trzeba pokonać wszystkie ulice, a każdy kontener załadować na ciężarówkę i jego zawartość wsypać do pojemnika. Potem trzeba jeszcze pozamiatać drogę, żeby miejsce przy śmietniku było również czyste i schludne. A może chcesz użyć tego zestawu w zupełnie inny sposób? Zbierz inne z serii LEGO Juniors, by mieć jeszcze więcej frajdy i zabawy. Stwórz własne i niepowtarzalne historie. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia.